Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel?
Very good. It seems you were able to accomplish the task well enough. Therefore, I will tell you of another nuisance you can help us take care of. The Ancestors. The people of Mechalon have been quite a troublesome little lot. The fools think they have the capability to resist us, but they are greatly mistaken. We have them firmly in our grasp, and they pose no true threat to us. Even as we speak, they have launched a surprise attack on Arkmoor. I have heard that their leader, Alecto himself, is leading the attack. Rid us of him, and they will crawl back into the little holes they came from.
Witam was wszystkich już w drugim odcinku Zagrajmy w Enclave. Zainstalowałem spolszczenie, nie wiedziałem, że istnieje. Jednak istnieje. Uporałem się już z drugim poziomem. Dzięki czemu widzieliście tą cutscenkę na początku. To była końcowa cutscenka drugiego poziomu właśnie. Uratowałem barbarzyńcę, dzięki czemu mogę nim teraz grać. Co oczywiście uczynię. Mam zabójczyni właśnie i berserka. Takiego właśnie zerka sobie weźmiemy. I troszkę kaski mamy, dlatego możemy sobie wybierać pomiędzy niektórymi rzeczami. Eee, wykonanie zamachu. Prosta, ale ciężka. Poważne obrażenia kosztem szybkości. Eee, to jest szybkie pewnie. Weźmiemy kamę. Tarcza niech zostanie ta, bo to jest najlepsza tarcza. Kusza też niech zostanie i do tego jedną potkę. Także wbijamy do gry. Przodkowie. Naród zamieszkały po stronie enklawy Celenheim. Z nieoczekiwaną pewnością siebie zdał nagły, zadał nagły cios w samo serce Dreg'atar Arkmoor. Zostajesz bezzwłocznie tam wysłany, by, podczas, by pomóc podczas obrony twierdzy. A więc nasze zadanie, żeby obronić Arkmoor przed atakiem nacji dobra. Tak się przedstawia nasz berserk. Zobaczymy, jak ta kama wygląda. Taki sierp. Fajna broń. Dobra, weźmiemy na razie kuszę karzełków. Już jest dwustrzałowa. Cwaniaczki sobie zbroję pokupili.
Jezu, ile kasy, ja bym to pominął. Dobra, a z tobą się zabawię w sposób tradycyjny. No i dziękuję za potiona. Hyc. Otwieraj się. Zobaczymy, co po prawej stronie. Przodek. I już po przodku piechurza. Pierdzieleni kusznicy też mają tą kuszę karzełków. Z elitarnymi jest zabawa. Weź się przez tarczę przedostań. Ale kama się lepiej sprawdza niż pałasz. Już robi takie haki jakby. Dzięki czemu dostaje się za tarczę. No chodź. Wow, wow. Tu jakieś są pułapki. A ciebie ściągnę z kuszy. Bardzo fajna kusza z dwuetapowym strzałem. Powtarzalna, można powiedzieć. Wow, trochę ich tam jest. Dobra, a tych sobie zgarnę na górę. Czemu by nie? Chodź. Czy mam cię stąd ściągnąć? No właśnie. W sumie na jedno by wyszło. I tak zginie, i tak zginie. Boże, jakieś komarzysko mnie udziabało. Swędzi jak cholera.
Najpierw sobie radzimy z dystansowcami, później się bawimy z innymi. Oho! Padłem, nie spojrzałem na życie. Ja pierdzielę. Takie głupie błędy. To wszystko przez tego komara, ja wam mówię. I znowu musi człowiek zbierać ten syf. Nie wiedziałem w sumie, że oni tak szybko mogą całe życie zabrać. A tak to jest, jak się nie patrzy i później się ginie właśnie. Ci mieleją tak delikatnie, a tamten jak przypieprzył, to padłem od razu, no. Weź ich traf przez te tarcze. Mam takie wrażenie, że z zabójczynią byłoby to dużo trudniej. No ale ona ma w sumie te strzały snajperskie i seryjne. Tylko tak celować tymi strzałami przez tą tarczę. Okej, nie jest źle, cztery potiony. I praktycznie całe życie. Teraz znowu zabawa snajpera.
W sumie nawet bezpieczniej tak. Jeszcze z góry złażą. Akurat jak zmieniłem broń, to ty żeś przylazł, no. To ci tak koszą. Centurioni są przesadzeni, widzę tutaj. Z taką szybkością machają tym, że ja pierdzielę. Jak dla mnie to po otrzymaniu obrażeń powinna być chwila taka na... No nie wiem. Jakiegoś stuna dostać, czy coś takiego. Chociaż taka milisekunda, a nie oni atakują jakby nigdy nic. Czy pełna profeska. No i dobra, zrobiły nam się schody. Plus most wiszący. Dobrze, że tyle tych potionów zostawiają, bo byłoby krucho. Wow.
A, dobra, czyli muszę gdzieś tędy iść. Że ja tutaj robię kółeczka. Moment, tutaj, tutaj, tamte schody widocznie to są inne schody, nie te. Ale pójdę ten... Nie pójdę tędy. No chodź. Żadną nie trafiłem. Pro. Jeszcze z góry mnie naparzają strzałami, no masakra. No i skąd się wziął, Boże? Spada nie wiadomo skąd. Przynajmniej tarczy nie ma. I pota zostawił. Jak każdy kulturalny wróg. Kultura przede wszystkim. G G i te sprawy. A, to jest jakiś portal podejrzany. No trudno, wejdę w niego. Chyba trzeba. Chociaż nie, to są jakieś drzwi. To ja pierdzielę ten portal na razie. A, to są te drzwi, którymi przy-, przylazłem. Dobra, no to wchodzimy w portal. Wow, wow. Zabij go. Jedno uderzenie. No właśnie. Tu jakiś gaz, który... No, obawiam się wejść, ale okej. Dobra, na szczęście nic się nie stało. Myślałem, że umrę, jak w niego wejdę. Czy coś w tym stylu. Albo mnie zatruje, nie wiem, cokolwiek. A, jeszcze kolejny kusznik tam się czai. No, przynajmniej kusznik został.
Dobra, czas wypić potiona. Jest kolejny checkpoint. To dobrze. Iść na górę. Nie, dobra, na górę pójdę najpierw. Tu jest jakiś portal nieaktywowany. I coś, co nie wiem co to było, ale chyba to było czterdzieści pięć kasy. Tak mi się wydaje, że tyle dostałem. Nie wiem, nie liczyłem ile tego mam. To osłaniają perfidnie. Jezu, idę po ciebie. Pij tego potiona. No i drzwi, co za chamstwo. Te drzwi się powinny otworzyć już dawno. No i muszę ostatniego potiona zmarnować i teraz będzie lipa. Dobra, dało radę. Nawet był kulturalny, mi potiona zostawił. Potrzebuję klucza, no to nie mam klucza jeszcze. Są jakieś portale, dobra, wejdę w niego. O, i mam klucz, zajebiście. Jeszcze raz chyba muszę w niego wejść. No i gitara. Teraz pewnie jakiś boss będzie albo coś w tym stylu. A ja w to naprawdę muszę wejść? Oby nie. E. Straciłem ci sztuk złota? Wytyfy. Aha, czyli zginąłem, naprawdę. Dobra, ja myślałem, że to tylko tak. To mnie naprawdę zabiło i mi dziesięć sztuk złota zabrało. Dobrze, tylko tyle. I dobrze, miałem punkt kontrolny. A stąd przylazł, więc idzie tędy. W prawo. Jeszcze raz w prawo. I w lewo. Jakby to ominąć? Nie, raczej nie tędy. Hmm, kurde. Dobra, pójdę w ten drugi teleport, co jest tutaj na górze. W nim nie byłem. Może tu dostanę jakieś, nie wiem, trzewiki, dzięki którymi będę mógł przechodzić normalnie. No. Albo coś w tym stylu. Też dobrze.
We're under attack! Charge!
To to jakiś licz był? Chyba ze mną jesteś. Czy nie będę naparzał, bo to jeszcze krzywdę zrobię.
Hey, what? Just a few left.
Wypadł stąd, Jezu. Już myślałem, że nie dam rady tu wskoczyć. Ale to, że jest, będzie boss, to tak tego.
I'm a sorceress. My skills might prove useful.
Fuck yeah, odblokowaliśmy czarownicę. Siemano. Wydaje mi się, że postacie magiczne tutaj powinny być trochę przekokszone, dlatego się cieszę.
Come with me.
Chodź, chodź. Jakiś balon?
Hey, be careful.
You're going to die.
Spoko.
Glory to the Empire.
Senator. Ja go też sobie ponaparzam. Aha, zabił mi czarownicę. Mam nadzieję, że będzie ona odblokowana. Jezu, kim ty jesteś, że tak naparzasz? Wow, wow, ale dostałem to. Obstawiam, że to ten łucznik tak naparza. Ta, bonfire aloami. Ten senator to tylko popierdółka. Noż kurde, już go prawie zabiłem. Dostałem serią. Złoto mi zabieracie pałki. No i znowu tylko jeden potion. Się jeszcze rozejrzę, pewnie tutaj gdzieś złoto leży. Nic nie ma, jaka bieda. A, to są ci. Przybiegli do mnie. Na razie. Na razie.
No i mam czarodziejkę, dobra. Także zobaczymy cutscenkę jeszcze teraz.
You can now call yourselves true servants of the mighty Mordessa. And soon you will serve our overlord Vatar as well. For once I have the Tomb of Souls, I will raise the Great One anew, and through the bond of blood, we will be one and reign together over the world. To start the ritual that will bring our glorious master back, I will need the Tomb of Souls, and you will get it for me. It lays within Zorana's former stronghold, in the Mansion of Dreams. Zorana thought to rival me for our Lord's affections. The foolish woman tried to gain control of the demons using the Tomb of Souls, and ended up becoming one herself. And then she was defeated by that feeble-minded wizard Zale. The legends say that the little man took the book and put it somewhere safe to be protected by a powerful guardian.
Czyli obstawiam zadanie zabij Zayla.
But I'm certain those are just rumors that he started himself, to throw those who sought the book off the trail. He does not have the power necessary for such a feat. But we shall see. The trail leads to an old house called the Mansion of Dreams. See what you can find there. Alara Bata.
Ah, yes. Perhaps these few would prove themselves to be an asset to the High Counselor. The ambitious adventurers might serve her well as long as their leash was held firmly, of course. As reward for their achievements, a far more difficult and important task would be placed before them. The information Mordessa would allow them would be limited, for they need only to do what they are told. Stepping through the dark portal into her chambers was rarely enlightening. Yet they would learn more than they had expected.
Także cóż, dzięki za oglądanie, to by było na tyle w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Enclave.